Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. W 1896 roku francusko-kanadyjski siłacz Louis Cyr wpisał się do Księgi Rekordów Guinnessa jako człowiek, który podniósł największy ciężar w historii ludzkości. 1840 kg w ćwiczeniu o nazwie backlift. Nie wiem, jak tłumaczy się tą nazwę na polski. Poza tym jest to na tyle archaiczny sposób podnoszenia ciężarów, że obecnie zapewne rzadko kto o nim słyszał. Znalazłem ten film pokazujący, na czym ćwiczenie polega i w skrócie ciężar umieszczony jest na równoległych do podłoża plecach, a siłacz opiera się rękami na podwyższeniu i nogami na ziemi. Następnie, używając siły rąk i nóg, ciężar podnosi się na nieznaczną wysokość z ziemi. Kopię Księgi Guinnessa z wpisanym nazwiskiem Louisa Cyra zdobył w 1956 roku Paul Anderson i uznał, że znacznie lepiej będzie tam wyglądać nazwisko jego. Platforma, która razem z umieszczonym na niej ciężarem ważyła 2840 kg, miała około 180 cm długości i metra szerokości. Anderson ponoć podniósł ją 12 czerwca 1957 roku, stając się tym samym człowiekiem, który podniósł największy ciężar w historii i do dzisiaj nikt nie może się pochwalić większą liczbą. W poprzednim zdaniu kluczowe jest jednak słowo ponoć, bo tak naprawdę nie ma żadnych jednoznacznych na to dowodów, ale za to jest całe mnóstwo wątpliwości. Dotyczy to po pierwsze ciężaru platformy, która według słów Andersona ważyła 817 kg, w co przy wcale niedużych jej rozmiarach ciężko jest uwierzyć. Poza tym nie ma żadnych dokumentacji w postaci nagrania czy zdjęć, a jedyne co mamy to relacje świadków, które zresztą nie były do końca wiarygodne. Sam Anderson widział w publiczności osoby, których potem okazało się tam nie było. Z wyczynem związane było tyle nieścisłości, że ostatecznie rekord został usunięty z księgi Guinnessa i obecnie figuruje tam Greg Ernst, który w 1993 podniósł 2420 kg. Mimo to do dzisiaj to do osoby Paula Andersona odwołuje się jako do człowieka, który podniósł największy ciężar w historii, a rekord wydaje się być wcale nie tak często kwestionowany. Jeżeli jesteś nowy na kanale, nie wahaj się w tym momencie zasubskrybować. Obecnym subskrybentom wielkie dzięki za wspieranie mojej pracy. Mimo że podniesienie przez niego blisko 3 ton jest kwestią kontrowersyjną, to tak czy inaczej Anderson jest musową pozycją dla wszystkich miłośników żelaza. Po raz pierwszy jego nazwisko zostało przedstawione szerszej publiczności w 1952 roku, kiedy w magazynie Iron Man Bob Peoples opisał ich pierwsze spotkanie. 19-letni wówczas Anderson wszedł do jego siłowni i z marszu, bez rozgrzewki czy sprzętu, wykonał dwa przysiady z obciążeniem 250 kg, co było wynikiem jedynie o niecałe 12 kg mniejszym od ówczesnego rekordu świata. To właśnie przysiad wydaje się ćwiczeniem, w którym Anderson się specjalizował.
Tutaj na zdjęciu przygotowuje się do wykonania przysiadu z 545 kg. Jak widać, bez absolutnie żadnego sprzętu, nawet bez pasa treningowego. Był to jednak, podobnie do wspomnianego na początku backliftu, wynik nieoficjalny, podobnie jak deklarowane 8 przysiadów z wagą 363 kg, czy jeden z jego najbardziej znanych wyczynów. Przysiad z umieszczonymi na końcach sztangi pudłami, wypełnionymi 15 tysiącami dolarów. Całość miała ważyć 527 kg, co brzmi co najmniej niewiarygodnie. W programie Najsilniejszy Człowiek w historii oszacowano, że gdyby całe pudła zostały wypełnione monetami, wszystko ważyłoby ponad 1900 kg. Wniosek jest taki, że musiały być one przedzielone ścianą, która zmniejszała ich objętość i sprawiała, że dolary były widoczne od dna do szczytu. Oszacowano także, że faktyczny ciężar zestawu wynosił 327 kg. Widać tu od razu, że Paul Anderson to swego rodzaju mityczna postać i jest raczej pewnym, że niektóre jego wyczyny były trochę koloryzowane. Oprócz rekordów nieoficjalnych posiadał jednak także oficjalne. I teraz przejdę już do tego, co bez żadnych wątpliwości wiadomo, że udało mu się zrobić. Jego pierwsze zawody miały miejsce w 52, czyli wtedy, kiedy pierwszy raz spotkał Boba Peoplesa. W wieku 20 lat, bez żadnego sprzętu i w czymś, co wygląda jak tenisówki, wykonał przysiad z wagą 300 kg, bijąc ówczesny 30-letni rekord świata. Miał 178 cm wzrostu i ważył 129 kg, posiadając jedną z najszerszych szyi, jakie kiedykolwiek widziałem. Od tamtego czasu zyskiwał coraz większą sławę, prezentując siłę, której po prostu jeszcze nikt w tamtym okresie nie widział. Po zdobyciu Mistrzostwa USA w podnoszeniu ciężarów w 1955 pojechał na Mistrzostwa Świata rozgrywane w Związku Radzieckim. Jego podejście poprzedzał Aleksiej Medwedew, który wyrównał rekord olimpijski, podnosząc nad głowę 149,8 kg. Natomiast potem Anderson wycisnął 182,5, co daje prawie 33 kg różnicy. Był to oczywiście rekord świata, który pokazał, jak daleko w tyle Amerykanin zostawił całą resztę. W 1956 zdobył drugi tytuł mistrza USA oraz złoty medal olimpijski w Melbourne. Wygrał wtedy mimo 40-stopniowej gorączki, podnosząc taki sam ciężar co jego największy rywal Huberto Salvetti, ale to, że ważył mniej, pozwoliło mu odnieść zwycięstwo. 1956 kończył jego zaledwie dwuletnią obecność na międzynarodowych rozgrywkach. Później zaczął przyjmować pieniądze za swoje występy jako siłacz, tym samym pozbywając się statusu amatora, dlatego nie pojawił się już na następnych Igrzyskach Olimpijskich. Karierę zawodnika zakończył zatem w wieku zaledwie 24 lat, po 4 latach od rozpoczęcia startów. Jego oficjalne rekordy, ustanowione na zawodach, obejmują 185,5 kg w wyciskaniu, 152,5 w rwaniu i 199,5 w podrzucie. Na tym nagraniu wykonuje martwy ciąg z obciążeniem 370 kg bez sprzętu, Tak samo wycisnął na ławce 285 kg, a jego najcięższy zweryfikowany przysiad to 420 kg. Warte wymienienia jest także wyciśnięcie nad głowę jedną ręką ciężaru 170 kg. Po zakończeniu kariery zawodnika wykonywał pokazy, a o najbardziej znanym opowiadałem na początku. Przez wielu uważany za największego siłacza, jaki kiedykolwiek chodził po ziemi. Na pewno jego wyczyny były w tamtych czasach absolutnie niespotykane i taka przerwa między dotychczasowymi dokonaniami a tym, co robił on, nie wiem, czy powtórzyła się potem kiedykolwiek w historii. Na koniec serdeczne podziękowania dla Antka Kaszkiewicza za dołączenie do grona osób mających wkład w mój kanał. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.